Dzień dobry, Sebastian Górski, redakcja Komputer Świat. Jesteśmy w Centrum Nauki Kopernik, a za nami otwarcie strefy e, dotyczącej akcji Mistrzowie Gotowania.
Kodowania. Kodowania.
Kodowania, Mistrzowie Kodowania, Mistrzowie Kodowania, tak, absolutnie.
W Centrum Nauki Kopernik w Warszawie przy współpracy z firmą Samsung została otwarta pierwsza w Polsce ogólnodostępna strefa kodowania. Najmłodsi mogą rozpocząć swoją przygodę z programowaniem, ucząc się intuicyjnego języka Scratch, stworzonego na prestiżowej amerykańskiej uczelni Massachusetts Institute of Technology.
Jak się podobają te, te lekcje kodowania?
Nam się bardzo pokazują. Y, Ja zawsze powtarzam, y, że one, że bardzo rozwijają, ponieważ w przyszłości nauka kodowania może się okazać bardzo pożyteczna.
Możesz powiedzieć, co tam pani, która prowadziła zajęcia, źle zrobiła, gdzie tam musieli się poprawiać w pewnym momencie?
Y, No ja sądzę, że to nie było źle zrobione, tylko że y, pani chodziło, że żeby osoby, które już korzystają, żeby pomyślały. A chodziło tam, żeby y, rekin podążał za rybą.
Ty już miałeś wcześniej do czynienia z programowaniem?
Y, Tak, od paru miesięcy chodzę y, na y, k- lekcje kodowania y, nia- y, Scratch, Scratchu, y, czy które prowadzi pani z, y, Zo, Zofia y, Fia ze szkoły sto trzynaście.
Super, dzięki bardzo.
Strefę kodowania otworzyli wspólnie były minister administracji i cyfryzacji Michał Boni oraz prezes Samsung Electronics Polska Hadrian Baumann.